Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek z serii Assassin's Creed 4 Black Flag. I dzisiaj, tak jak zapowiedziałem, będziemy sobie troszkę śmigać po tym Salt Lake? Nie wiem, jakaś ta przystań się nazywa, nieważne. Na razie idziemy na górę do punktu... Aha, bo to już zepsułem, tak? No dobra. Wybrzeże Salt Key, dobra, nieważne. Gdzieś tu jest ten łup. A ja nawet go nie słyszę, więc on musi gdzieś być pode mną. Pewno jakaś jaskinia tu jest. No. Dzisiaj tak będzie taki po prostu luźniejszy odcineczek troszkę. Co to mamy? Butelkę z listem, standardowo. Kijowe. Ale mamy duży skarb. O, nawaliło, naprawdę. Patrzcie, możemy ulepszyć aż 5 rzeczy. Ale to, że możemy, nie znaczy, że mamy na to fundusze. Coś mi się tak wydaje. Także jest kijuwa. Tak więc wbijamy na górę. Chyba tędyk będzie bliżej. Tam jest kolejny fragment Animusa. Cicho, co ty robisz? A, cześć. Aha. No to walczymy.
O, temu jak weszło, to ja pierdzielę.
Dios, ayuda a tu fiel sierva en su hora aciaga.
No i co żeście zrobili?
Soy inofensiva. Dios, ayuda a tu fiel sierva en su hora aciaga.
Za dużo nie mają, to nie ma nawet ich co rabować.
Maldito.
Un hombre de mi posición se entera de ciertas cosas.
Habala, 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 Allah Akbar. Tak było, naprawdę. Dobra. No to tak. Do tego punktu. Dobra, ładnie poszło. Jest i orzeł. I piękny widoczek. Bo, co ty robisz, chłopie? Okej, mamy. I czy tu nam się coś fajnego odblokowało? No nie, bo to był tylko jeden punkt widokowy. Ale to ja mówię, chciałem zrobić to zlecenie zabójstw. Nie, stop, wróć! Ja pierdzielę, jeszcze raz trzeba zrobić. Dobra, już niech się zrobi. I zwijamy teraz na dół. Nie wiem jak zejść, czujecie to? Chociaż... Właśnie.
¿Puede moverle?
Well, it is entertaining.
Jezu, ale on się przypadkowo czasami gdzieś wbija. Dobra. A jedno czy dwa, czy ile tutaj jest? Dobra.
Woluju, patrzcie, gdzie to jest. Daleko strasznie.
¿Qué diablos está haciendo?
¿Qué puede moverle a semejante latrocinio?
O, no dobra, myślałem, że to gdzieś będzie tutaj na miejscu. Ale no dobra.
Get the mains free!
Lay aloft and loose mains!
Clew up! Clew up!
Clew up tops! Douse those mains!
Dobra, dobrze, że już nie jesteśmy poszukiwani. Czy on jest na statku? Jak tak, to dobrze, przynajmniej się jeszcze splądruje. Chociaż za tysiaka średnio się opłaca. Same rumy i beczki, no bez jajec. Oj, będzie ciężko. A dobra, bo on ucieka, to dobrze. To się nie wbije na fregatę. Zaraz go tutaj dorwę, spokojnie. Nie zesra się, gościu.
Fire!
Look, Captain, a well-placed shot there!
Fire! Ready to spit, sir!
Hostile warship closing! She's vulnerable there, Captain!
Fire!
On your mark, Captain!
Fire!
They're sore exposed, take the shot, sir!
Fire!
Look, Captain, a well-placed shot there!
Fire! I'll be having you, pretty!
There, sir, good shot could cripple her!
Fire!
They're on the bowline to hell!
No i weszło.
More swamp water! Hurry!
Czy on mnie będzie bić? Dobra, na szczęście nie. Zobaczmy, czy jest gdzieś więcej tam zleceń. Gdzie my byliśmy? Tutaj. Jest kolejne zlecenie. Także ja bym tutaj podbił. Skoro mamy odkrytą, to czemu by nie skorzystać, tak? Przy okazji będzie plus 2 minuty mniej w plecy, tak? Dobra, no to po następne idziemy zleconko.
Y el otro día iba
O, naprawiło się, dobrze. Ogólnie, co my tutaj mamy? Może coś nowego w sklepach jest. Pokaż, no, co tutaj masz? Amunicję. A, można w sumie uzupełnić. Mówicie, że ten jest fajny, tak? Czy ten, kapitana piratów? Na razie to mi nie coś w ogóle, także dobra, nieważne. Uuu, tym jakby piźgnął, albo tym, to nieźle by było. Z lufami armatnimi, przecież... Ja pierdzie.
Que la fortuna le guíe.
No, cześć, cześć. Cokolwiek powiedziałeś.
agujereado y lograron manos de los piratas. ¿Qué? ¿Ha perdido el juicio? Otro borracho.
To tak, pierw sobie wezmę zleconko. Zlecenie stąd. A później jeszcze potem ostatni fragment podlecę.
¿Qué provoca tal imprudencia?
Gdzie to będzie? O luju. 4 kilo stąd. Oszaleli, nie? Oszaleli.
O! Dobrze, że chociaż zdobyłem. Gdzieś tu jest skarb. Ale chyba jednak na górze. Tu jest jeden, ale drugi jest na stówę na górze. To co, zawijka na statek, nie? No, 4 kafle. Na szczęście jest łatwy, ale tam jest ten teren strzeżony. Ja się tam boję w ogóle wpłynąć. Bo to może być przypałowe. Ale on człapie. Ale co, spróbujemy tak, co mamy sobie nie spróbować.
Mains up, let's go! Crowd it all on!
Let's catch some wind, lads. Stunsails, let's ride this squall!
Dobra. 4000, no okej. Tam co robią? Patrzcie, widzicie to? Jak piźgło? Co tam się stało, ty? Szalony jakiś. I chyba można go obłupić. Ten to dobry.
Douse the gallants and royals!
Trim off the wind, my boys! Ease her! Brace yourselves for collision!
Ease off the wind! Haul in all sail!
Nie, jednak się nie da. Ale tam pływają te, nie? Nie wiem, coś nie działało.
Captain's helm.
Co to jest za czas?
Get the mains free!
Let's ride this blow, lads!
Ej, bo co to jest za czas?
Every line!
Nie mam pojęcia. I patrzcie, zaraz pewnie coś będzie, że misja padła, nie? Nie. To było coś innego, ale co... Dajcie znać, co to był za czas. Ten tutaj, co się wyświetlał. Bo się skończył i w sumie nic nie ten. Nie wiem, nie wiem. Drzewno, wybuchające beczki. Tam coś jest, płótno. Dobra, na razie płyniemy sobie. Tylko że tam będzie teren strzeżony, to będzie jakiś przypał, mówię wam. To będzie jakiś przypał, ale no cóż no. O, już widzicie, już jest teren strzeżony. Na razie czysto. No nieźle, się chyba wkopałem. Chociaż statków nie widzę. Tutaj się wychyla jakaś wyspa. No. Jest statek po prawej. Co ja najlepszego zrobiłem?
They're firing on us! Are you mad, Captain? Fire! Got themselves exposed! Make 'em pay! Fire!
We're ready, sir!
Fire! Look, Captain!
Ja pierdzielę, zajebiste.
That's where the boat's tender! Ready to fire! Fire! Finish that tower off, Captain!
Captain Lamps She's scorrel!
Batten yourself!
Mind the helm, sir. You will break us apart.
Oh. Take evasive action!
Reef the topsails and gallants!
A, ła, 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 ła.
Bring them up tight!
Unfurl mains, let's move!
All sail! Crowd it on!
Evasive
Brace! Fire!
Oj, chyba nic nie trafi. Coś tam trafiło, tak?
Fire!
Aim for the towers, Captain!
Brace!
Concentrate on the task at hand, sir!
Fire!
A, ła, ła, skały.
Hold down! Hold down!
Away!
Tops! Gallants!
She's vulnerable there, Captain.
Fire!
We're ready, sir!
Fire!
Look, Captain! That's where the most tender! Ready to spit, sir!
Brace yourselves! Fire! Brace for impact!
Let's take down those towers!
Dobra, jeszcze raz.
Reef in all tops!
I chyba będzie dobrze.
Let's take down those towers!
Jeszcze jedno podejście chyba. I da radę zniszczyć.
Fire! Loose all, let's move! Fire!
They're so exposed. Take the shots, sir.
Fire!
No! Obaleło się.
Down to the drink!
She's foundering!
Cliff ahead! Steer off her, Captain!
Fall all!
Mam tam iść sam?
Captain's fancy to swim.
No to idziemy. Chociaż im jakaś mała pomoc by się na pewno przydała. Ohoho. O, weźmiemy sobie to.
¡Atentos, es rápido!
Co jest? O! No, działa.
Ucieka!
Hay más cosas por hacer.
Pronto estarás criando malvas.
Ło, jak go kopnął zajebiście.
¡Rápido! ¡Que no se escabulla!
No i pięknie. Jeszcze oficerów. Dobrze, oczywiście. Dla mnie luzik. Z wielką chęcią to zrobię. Witam serdecznie.
¡Detenedlo ya!
Łohoho, ten widzę, że się będzie bić, nie? Nie to, że ten, ale mam przesrane, nie? Bo mi się pomyliły przyciski. Dobra, zaraz, zaraz, tu mnie cofnie na chwilę. Ej, no nie, od tego momentu. To moment, ja tu zrobię cięcie i zobaczymy się już tam po zabójstwie. Dobra, jak się okazuje, już nie muszę zabijać tego mojego zlecenia zabójstwa. Jedynie tego oficerka, no to lecimy po prostu po niego, nie? Nie, tu się chyba nie da raczej wbić. Tam pod spodem też się nie przejdzie, a tam gdzieś jest, dobrze. Wcześniej był tam. Ale no dobra. Lecimy po niego. <clears throat> O, wcześniej był tutaj po lewej stronie, teraz go nie ma. O nie, on tutaj bez kitu chyba jest nadal. To jest ten gościu, nie? Aczkolwiek szanić to. Bez jaj, że nie trafił. Dobra, mam doszli do sali narad. To moment, bo on mnie śledzi. A ja nie lubię, jak ktoś mnie śledzi.
Kurczę, podoba mi się. Ten asasyn jest naprawdę świetny.
Dios, protégeme, no quiero morir.
Czy mam teraz swój fort? Będzie, nie wiem, jakieś przychody będę mieć z tego czy coś? Tutaj w ogóle powinno być dużo tych, dużo jakichś surowców czy coś. Patrzcie tej! Zajebiste. Co to? Okręt legendarny. A, tu jest to jest ta strefa z Hawaną, no nieźle. Floryda. A to chyba nie ta normalna Floryda. Skrzynie. Co to? Jakiś domek. Tu sobie może popłyniemy. Cholera, chce mi się grać w tą grę i to powiem wam, że nie tylko misje główne, tylko poboczne też. To jest pierwszy Assassin, który właśnie... Ej, zniknął, legendarny. No nic, dobra, to było w tym odcinku na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny, w którym sobie będziemy coś tam robić zapewne pobocznego, bo naprawdę to jest świetne. Także, a właśnie, ktoś ostatnio pytał się właśnie, czy będę robić misje poboczne. Odpowiedziałem, że nie. Ale jednak powiem wam, że będę robić. Może nie wszystkie, ale na pewno będę robić. Także, jeżeli ktoś jeszcze teraz ogląda, to dajcie łapkę do góry i skomentujcie, że jeszcze tutaj oglądacie, pisząc, że lubicie pączki. Tak, że lubicie pączki. Także, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!